Dzień dobry, nazywam się Alicja Heller, jestem Sustainability Specialist w Polskim Stowarzyszeniu Budownictwa Ekologicznego i mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa do zapoznania się z naszą najnowszą publikacją Jak skutecznie modernizować budynki wielorodzinne. Jest to publikacja powstała w ramach projektu RetrofitHUB. Jest pracą zbiorową pod redakcją Polskiego Stowarzyszenia Budownictwa Ekologicznego. Do opracowania tej publikacji zaprosiliśmy wielu ekspertów z branży budownictwa. W podręczniku znajdziemy informacje dotyczące modernizacji budynków wielorodzinnych, przede wszystkim wytyczne i korzyści związane z przeprowadzaniem audytów energetycznych, wykorzystania potencjału OZE w budynkach wielorodzinnych, a także jakie są źródła finansowania modernizacji. Podręcznik jest skierowany przede wszystkim do osób zainteresowanych transformacją energetyczną, między innymi do zarządców nieruchomości, miast, samorządów, a także wspólnot i spółdzielni mieszkaniowych. Zaplanowaliśmy ogólnopolską dystrybucję wersji drukowanej poradnika. Wysłaliśmy ją przede wszystkim do zarządców nieruchomości, wspólnot i spółdzielni mieszkaniowych. Elektroniczną wersję poradnika możecie Państwo pobrać bezpłatnie ze strony projektu. Link do strony projektu zamieszczam w komentarzu. Jeszcze raz zachęcam do zapoznania się z najnowszą naszą publikacją Jak skutecznie modernizować budynki. Jest to lektura obowiązkowa.